Dzień dobry wielkanocny! Przychodzę dzisiaj do Was z okazji świąt, więc na początku będę Wam życzyła wszystkiego cudownego. Niech zając o Was pamięta. <laughs> Niech dyngus nie będzie dla Was zbyt mokry. No i w ogóle wszystkiego najlepszego i przede wszystkim rodzinnego, kochani. Niech to będzie wspaniały dla Was czas. To ja, Londyneczka, zostańcie ze mną. To będą bukaduchy. A o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Dzisiaj będziemy rozmawiać o serii Natalii Sońskiej Niemiłosne, czyli o pierwszej książce pod tytułem Listy Niemiłosne i o drugiej książce Piosenki Niemiłosne. Pierwsza ukazała się w zeszłym roku, a druga będzie miała premierę dwudziestego czwartego kwietnia, czyli już za momencik. Nieco smutno, bo historia Niemiłosne to tak naprawdę historia rozstania. To historia rozstania młodych ludzi, bo jest to opowieść o dwudziestokilkulatkach, o dwudziestokilkulatkach bardzo w sobie zakochanych, o ludziach, którzy planowali ze sobą życie, o ludziach, którzy byli zaręczeni, którzy lada moment mieli się pobrać i nagle on zniknął. On zniknął zupełnie bez słowa. Opuścił swoją rodzinę, opuścił swoją narzeczoną. Było podejrzenie, że prawdopodobnie opuścił swoją dziewczynę dla innej kobiety, bo zostawił po sobie tylko list. Ale czy to prawda? Hmm, oto jest pytanie i to pytanie zostało postawione w pierwszej książce, w listach niemiłosnych. Dlaczego listy? Bo listy owe są pisane przez Zosię, przez Zosię, główną bohaterkę tej książki, właśnie tą zostawioną dziewczynę, dziewczynę zostawioną przez Igora. Zosia jest dość nieprzeciętną dziewczyną, jest to studentka, aczkolwiek taka dziewczyna, której wszędzie jest pełno, dziewczyna bardzo lubiana, dziewczyna taka rezolutna, wesoła i, i taka dziewczyna, której wszędzie jest pełno, taka dobra, wesoła dusza. E, I Zosia, chcąc sobie poradzić z tym rozstaniem, chcąc to jakoś przepracować, chcąc, chcąc oswoić cierpienie, pisze listy do swojego ukochanego. Każdy dzień kończy właśnie takim listem, aczkolwiek prawdopodobnie nigdy nie zamierza tych listów wysłać. Po prostu jest to jej swoiste pożegnanie z chłopakiem.
Tym samym jak gdyby próbuje zbudować swoje życie na nowo. Przy niej wiernie trwa jej przyjaciel. I ów przyjaciel bardzo chętnie poszerzyłby swoją <laughs> rolę w jej życiu. Czy mu się uda? Polecam Wam przeczytać tę książkę. Jest to naprawdę przyjemna lektura. Ja Wam powiem, że ja pewnego razu zabrałam ze sobą tę książkę na podróż, a jest to całkiem spora książka. Zabrałam ze sobą tę książkę na podróż i ona mnie absolutnie pochłonęła. Owszem, na pewno wpasowała się wówczas w mój nastrój, ale, ale pochłonęła mnie na tyle, że, że powiem Wam szczerze, że <laughs> uroniłam nad nią łzę. Chociaż opowiada ona o wiele młodszych bohaterów, bohaterach i opowiada ona o emocjach właściwych ym, temu wiekowi. O, o, opowiada właśnie o emocjach właściwych dwudziestokilkulatkom, z ich doświadczeniem życiowym, jeszcze takim, wiecie, no, no niewielkim doświadczeniem życiowym, takim nieco jeszcze naiwnym takim emocjom, ale, ale mimo wszystko ta książka wzrusza nawet dużo, dużo starszych czytelników. I, i, i pięknie, pięknie opowiada o tym, jak, jak właśnie ludzie y, budują swoje relacje, jak próbują przebaczyć, jak próbują się pożegnać z tym, co już y, minione, a, a próbują się otworzyć na to, na to, co nowe. I, i może jeżeli jesteście właśnie teraz w takim momencie swojego życia, że, że próbujecie coś zamknąć, a coś nowego otworzyć, to <laughs> warto po tę książkę sięgnąć. Serdecznie Wam polecam, bo, bo naprawdę jest to, jest to bardzo sympatyczna i, i wzruszająca książka. Listy niemiłosne Natalii Sońskiej, pierwsza część serii, a o drugiej opowiem za chwilkę. Tak jak już wcześniej wspomniałam, dwudziestego czwartego kwietnia do księgarni trafi część druga, czyli Piosenki niemiłosne. Dlaczego piosenki? Otóż będzie to ta sama historia, ale opowiedziana z perspektywy Igora, czyli tego, wiecie, tego niedobrego narzeczonego, tego, który właśnie opuścił Zosię, której historię poznaliśmy w pierwszej części. Dlaczego piosenki? Dlatego, że Igor właśnie od zawsze bardzo lubił grać na gitarze, bardzo muzyka była ważna w jego życiu. Dlatego piosenki, bo one wciąż pełnią bardzo ważną rolę w jego życiu. Przepraszam, mam małe problemy z gardłem. E, co się wydarzy? No wiecie, no nie zamierzam wam zdradzić, tym bardziej, że jest to historia przedpremierowa. Powiem wam jedno, chłopak ma serce.
Chłopak ma serce, on nie jest draniem, on ma tylko nieco niepoukładane w głowie. <laughs> Ale wiecie, to jest dwudziestokilkulatek, tak? On ma prawo podejmować złe decyzje. Owszem, w tej historii pojawi się kobieta, inna kobieta, aczkolwiek okaże się być to osoba bardzo mądra i wspierająca i potrzebna w jego życiu. Jaką rolę ona spełni, to odsyłam do książki. Gdzie przebywa Igor, z kim mieszka i co się dzieje w jego życiu, to wiecie, to też jest wszystko tutaj. Jest tutaj również bardzo piękna i interesująca historia w tle i, i może tutaj taka mała odezwa do autorki. Ja bym bardzo chętnie poznała historię życia tegoż właśnie bohatera w tle, bo moim zdaniem, gdyby, gdyby poszerzyć jego historię, to byłaby na pewno kolejna książka, jeżeli nie kolejna seria, bo, bo mnie ten charakter bardzo zaintrygował. Jestem ciekawa, co tam się takiego wydarzyło w jego życiu, a też i, i, i w rodzinie samego Igora tam przed kilkoma latami, jeszcze przed narodzeniem Igora być może, albo w jego dzieciństwie. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, jaka tam tajemnica się kryje, bo, bo jeszcze tak nie do końca ją poznaliśmy w tej książce. Czy nasi bohaterowie będą razem, czy nie będą? Czy to była ta miłość do końca życia, czy nie? Czy może każdy pójdzie swoją drogą? Może jednak Igor i Zosia nie byli sobie pisani? Może, może ta ich miłość jest jednak gdzie indziej? Polecam przysy- przeczytać tę serię. Czy są to jednak listy i piosenki miłosne, czy też niemiłosne? Czy ten nawias powinien zniknąć, czy powinien zostać? Odsyłam do lektury. Ja Wam powiem szczerze, naprawdę podobała mi się ta seria. Czytałam ją z radością, czytałam ją z przyjemnością. Jedna uwaga tylko, że tak naprawdę ta seria mogłaby się ukazać nakładem może Winidia, bo tak naprawdę opowiada ona o dwudziestokilkulatkach, więc mogła spokojnie by pójść nakładem młodzieżówkowym, a, a, a niekoniecznie nakładem obyczajowym, ale, ale nieważne, tak, bo, bo jakby literatura obyczajowa jest bardzo, bardzo szeroka. Zatem cieszcie się i czytajcie, ale pamiętajcie, że jest to seria o bardzo młodych bohaterach i, i takich emocji właśnie w tej serii się spodziewajcie. Moim zdaniem świetna lektura na majówkę. Wzruszycie się, uśmiechniecie się i naprawdę będziecie się dobrze bawić. Polecam serdecznie. Natalia Sońska, Niemiłosne.
To tyle, moi kochani. Jeżeli mój film Wam się podobał, wiecie co robić. Świętujcie, jedzcie. Byle nie za dużo, wiecie, żebyście się mogli jeszcze poruszać i poczytać trochę. I do zobaczenia w moim następnym filmie. Pa!